Siemaneczko, z tej strony GajduSKc i witam was w nowej serii na kanale Manager F jeden dwa tysiące dwadzieścia dwa. To jest gra, która dopiero dzisiaj wyszła, w sumie wychodzi trzydziestego sierpnia, ale że zamówiłem sobie ją wcześniej, to pięć dni wcześniej mogę w nią zagrać. To, jak w tym sezonie prezentuje się Ferrari, to jest takie pierwsze pstryk. Ferrari musi zdobyć w końcu mistrzostwo. Dzisiaj zaczniemy sobie nową karierę. Tutaj wam nic nie mówię, posłuchajcie.
Formula One, a sport that spans hearts, minds and nations, where the twenty best drivers in the world come together to take on some of the world's most historic circuits.
Macie napisy na dole, specjalnie je włączyłem.
And that legacy continues today. The twenty twenty-one championship was thrilling from start to finish, and twenty twenty-two is set to be even better. New regulations will usher in an age of pioneering changes. New driving talent alongside returning champions will be dueling it out to the bitter end. The pressure will be on the team principals in the upcoming season as they manage their drivers, their cars, and the whole team to push to victory. This is not a challenge for the faint-hearted. This is Formula One.
Piękne intro, naprawdę piękne intro. No tutaj mamy jeszcze zespoły.
Ferrari have entered Formula One every year since the World Championship began back in nineteen fifty. They still hold the most championship titles of any team. The team had a solid season in twenty twenty-one, securing third place in the Constructors' Championship. Ferrari are very much in it to win it. With strong leadership over the twenty twenty-two season and beyond, expect to see them fighting for those podium places. If all goes well, they'll be aiming for that top spot as the seasons progress.
Dobra, więc wybieramy sobie Ferrari i zaczynamy karierę. Jeszcze zobaczymy sobie tutaj osiągi zespołu są. Tutaj jest oczywiście zespół, czyli cel sezonowy pierwsze miejsce, cel mu-, długoterminowy mistrz konstruktorów. Ocena zespołu troszeczkę ponad cztery. Pracownicy, czyli kierowcy, bolid numer jeden Charles Leclerc, nasz pierwszy kierowca, drugi kierowca Carlos Sainz, kierowca testowy Antonio Giovinazzi. Więc dobra, wybieramy sobie dalej. Imię damy Antonio Kamińskine, że takie, e, włoskie, w-, w-, albo mam lepszy pomysł. Antonio de Kamiński, o. Dobra, potwierdzamy, kontynuujemy i zaczynamy naszą karierę w Formule jeden.
Board.
Dobra, ja sobie tutaj jeszcze wszystkiego się nauczę, a wam to po prostu wytnę.
They're the ones who set the expectations for the team. If they're
Dobra, symulator na pewno sobie zmodernizujemy. dziesięć milionów, ale to zdecydowanie nam pomoże, no bo Patrzcie sobie tutaj, przepływ powietrza podwaja, siła docisku podwaja, wszystko tutaj podwaja. W dłuższym czasie po prostu zdecydowanie pomoże. O, i centrum meteorologiczne, to nam się zdecydowanie bardzo przyda, bo wtedy dokładność prognozy pogody na weekend z, z sześćdziesięciu procent pójdzie na siedemdziesiąt procent. Zaufanie zarządu średnie. Kurczę, ile tutaj jest rzeczy, masakra, uwielbiam to. Impreza z okazji rozpoczęcia sezonu. Zatwierdź prośbę dotyczącą przyjęcia. dziesięć tysięcy, ale zwiększy motywację kierowcy i personelu, więc tak, potwierdzę. Dobra, wyniki testów w Bahrajnie. Chłodzenie silnika, piąte miejsce, zdecydowanie musimy to poprawić. Nie podoba mi się to. W takim razie cele kwalifikacyjne. Zdecydowanie do, do kwalifikacji trzy.
That sounds like something we can achieve without too much difficulty.
Dobra, to w sumie obydwa możemy tutaj za ten dać, no bo na pewno będziemy w K trzy. Nie widzę, dlaczego nie bylibyśmy. Cele wyścigowe, pozycja na finiszu... Nie, przynajmniej jeden i drugie miejsce. I świetna passa. Trzech kiero-, trzy wyścigi. Jeden kierowca na przynajmniej czwartym miejscu, okej. Dobra, no to w takim razie idziemy do wyścigu, nie? Za weekendu wyścigowego.
Welcome to the archipelago of Formula One. Bahrain might have a small land footprint, but it's showing its big spirit right now in the grandstands.
Ta gra wygląda przepięknie.
Either way, it's time for another fantastic weekend of Grand Prix racing. The Bahrain International Circuit is a challenging track, and the cars routinely have to brake from high gear to low to take the narrow turns. With the need for downhill braking, the risk of locking up is one drivers will need to manage. It's all about focus and balance to get victory here. At this early stage in the season, there are still plenty of opportunities for things to change. In this sport, there simply are no guarantees. The weekend begins here.
Dobra, czyli tutaj zaufamy kierowcom, zaufamy i Charlesowi, i Carlosowi. Niech oni sobie dostosują konfigurację i zobaczymy, jak będą się czuli. Gra mi podpowiada, żeby symulować do kwalifikacji. Tak zrobię. Trening jeden ukończony, drugi ukończony, trzeci ukończony.
We continue our race weekend.
<laughs> Za bardzo chyba się z tym stresuję na samym początku.
Practice has finished and qualifying is hot on its heels.
O, bardzo długo czekałem na tą grę i nie mogę się po prostu doczekać zrobić serii z tej gry.
We've already seen a lot of excitement building since Formula One arrived in town, and today's qualifying is sure to be no exception.
Najbardziej mnie jara to, że to jest oficjalna gra F jeden.
Success.
No i proszę bardzo, trening numer trzy, Leclerc był najszybszy, Sainz był na czwartym miejscu. Dobra, super, czyli zaufanie do konfiguracji, e, Charles ma siedemdziesiąt procent, Carlos siedemdziesiąt jeden procent, e, wiedza o częściach obydwoje sześćdziesiąt siedem procent. No i obydwoje są w stu procentach zaaklima-, zaaklimatyzowani na torze, więc przechodzimy dalej, przechodzimy do kwalifikacji, nie? Wysyłamy Charlesa na tor.
Kurczę, ale to wygląda nawet, nawet w normalnej grze czegoś takiego nie ma. Wyślemy też Carlosa. Za chwilę zobaczymy, jak Carlos będzie wyjeżdżał. O, proszę bardzo, tam jest, wyjeżdża. Ale się jaram, masakra. Przypał teraz będzie na YouTubie. Gajdu jara się z bolidów wyjeżdżających na tory. <laughs> Patrzcie jeszcze, jakie są kamery. I jeszcze jak to wygląda, jak, jak realistycznie to wygląda. Dosłownie czuję się, jakbym... O Boże, jak to wygląda? Jak oni roboty wykonali z tą grą. Jeszcze te dźwięki, no tak idealnie wszystko zrobili, że po prostu masakra. To nie wygląda jak gra. To jest najlepsze, to w ogóle nie wygląda jak gra, to wygląda normalnie jak... jakbym oglądał Formułę jeden w telewizji, nie?
Just look after these tires.
O mój Boże, jeszcze prawdziwe głosy też. No niewiele e, brakowało. W sumie nie, nie było wiele, tak dużo e, różnicy, ale dobra, no to w takim razie idziemy do kwalifikacji numer dwa. Leclerc już na prostej. Za chwilę zobaczymy, które miejsce. Pierwsze z, na, uży, na zużytych oponach z pierwszej kwalifikacji. Carlos na drugim, niecałe dwie dziesiąte. I Leclerc ledwie co za Verstappenem, bardzo mało brakowało. No ale Verstappen póki co pierwsze kwalifikacje najszybciej, drugie kwalifikacje najszybciej. O, teraz słychać, że zdecydowanie przyspieszył przed ostatnim okrążeniem, przed ostatnim zakrętem. Jedziemy teraz z Charlesem. trzysta dwadzieścia cztery. Leclerc, pierwszy sektor. Czy nie pierwszy czas, pierwszy sektor. Też na zielono. Leclerc najszybciej. Dobra, więc Leclerc teraz zjeżdża do boksu. Tak samo Carlos. Carlosowi coś nie poszło chyba na tym okrążeniu. Kurczę, czyli Carlos na czwartym miejscu. Mam nadzieję, że Perez nie będzie przed, przed Carlosem, bo wtedy no nie będziemy na pierwszym rzędzie. Niestety w pierwszym wyścigu nie udało nam się zgarnąć pole position. Szkoda, no ale no przynajmniej mamy drugie i czwarte. Może uda się wygrać wyścig.
Welcome to race day.
Miejmy taką nadzieję.
And before we get in, the Bahrain Grand Prix.
Dobra, więc pierwszy start. Carlos, proszę.
And it's lights out and away we go.
Carlos i, Ka i Charles, miejcie dobry start. Charles traci pozycję na rzecz Pereza, ale walczy w pierwszym, w pierwszym zakręcie i obronił. Dobra, tempo.
Managing pace will help you manage a car's tyre.
Tempo. Możemy jechać troszeczkę agresywniej.
Keep an eye on the
And push.
Copy.
Tak samo Carlosowi. Dobra, to, to się bardziej martwię o Charlesa, bo chcę, żeby wyprzedził Maxa i może uciekł mu. Chociaż wiem, że bardzo, bardzo dużo od niego wymagam. Sainz ma najświeższe opony z całej stawki praktycznie. No ale Carlos też musi... Będzie musiał tutaj atakować.
If a driver needs an additional performance push for, there are three E Harvest will prioritize.
Dobra. Skupimy się najpierw, żeby Carlos wyprzedził Pereza.
Good job, Carlos. Well done. Old school pass.
Dobra. Carlos, powiodło się. Teraz zmienimy sobie na Leclerca.
Oh, a Ferrari just gained a place.
Dobra, wyprzedzaj go. Wyprzedzaj go, Charles. Świetnie.
And you are doing a good job. Keep working like this.
I naciskajmy dalej.
Ferrari advance the race position.
Pięknie. Póki co, póki co mi się udaje. <laughs> Dobra, Carlos, dawaj. Masz Maxa. Chociaż jeszcze to wyjście z zakrętu. Kurczę, tylko martwią mnie te Red Bulle zaraz za nami. Bardzo. O Jezu, co się tam, sta- tam stało?
Let's have a look. Red Bull gained a place. Okay, here's the Ferrari.
Tam Max troszeczkę rozrabia. Ale spoko, i tak to źle nie wygląda. Wygląda to akurat bardzo dobrze, bo patrzcie, Verstappen teraz ma najbardziej zjechane opony. Tak samo z Perezem, Gaslym i Alonso. Więc naprawdę nie wygląda to źle. Tym bardziej, że siedzimy Verstappenowi na tyłku. I Sainz teraz wyprzedził.
Closer look. Okay, here's the Ferrari.
Zobaczymy sobie powtórkę. Na prostej startowej, o proszę bardzo. Czyli jednak na prostych nie jesteśmy tacy, tacy źli. Nie chcę jeszcze nic mówić w razie czego, no ale jakbyśmy wygrali...
Let's take a look at the replay. Taking a look again, it involves Sebastian Vettel.
O, Vettel przyblokował koło.
Well, they've locked up. They won't have been happy about that.
Na ostatnim e, zakręcie. A, szkoda mi Vettela, szkoda, że odchodzi z Formuły jeden po tym sezonie.
That's going to be a big blow.
Jakbyśmy teraz wyprzedzili Verstappena obydwoma z bolidami, byłoby super. Leclerc wyprzedził Verstappena, jeszcze tylko teraz e, Carlos. No, jeżeli ta strategia się powiedzie, będziemy naciskać, yy, powiemy Leclercowi, żeby naciskał, dlatego że ma końcówkę opon, a musi teraz naciskać, dlatego że zjeżdża na twarde opony już do końca wyścigu. Jesteśmy sześć sekund za Carlosem i Verstappenem, a mamy nowiuteńkie opony, na których jedziemy do końca, do końca wyścigu. trzydzieści okrążeń, trzydzieści cztery, a dwadzieścia trzy pokonaliśmy na, na średnich, więc to powinno być, e, powinno być w miarę okej. Dobra, super. Teraz na lekkim tempie jest Leclerc, ale cały czas się zbliża do Verstappena i Sainza. Tutaj damy lekkie, ale żeby naciskał. Spalimy troszeczkę paliwa. Verstappen już zjeżdża. Na tym okrążeniu tutaj mamy osiemdziesiąt dziewięć i tutaj mamy dziewięćdziesiąt, dobra, czyli te.
Copy, understood. How are the tires?
No ale Leclerc będzie musiał oszczędzać jeszcze szesnaście okrążeń.
Sounds like someone's locked up.
Jeszcze osiem okrążeń, no mam nadzieję, że Charles wytrzyma. Teraz się zaczyna stres. sześć sekund. Teraz trzeba przyspieszyć Charlesem. Te opony już długo nie wytrzymają. Dobrze, ale to są ostatnie... Os, os, ostatnie okrążenie praktycznie teraz. Wiem, że to jest dwadzieścia procent, ale opony Verstappena wcale nie są lepsze. dwadzieścia cztery. Boże. Idziemy teraz z Leclerciem na tylnym skrzydle. siedemnaście procent opon. No kurczę, żeby tylko wytrzymał te ostatnie półtorej sektora. I będzie dobrze. Carlos, nie wyprzedzaj go. Nie, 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 nie. No i Carlos przeszedł. Carlos, oddaj mu pozycję. Proszę cię.
And uh, big lift off.
Leclerc zasłużył na to, żeby wygrać to, te, ten wyścig. No i tak się też dzieje. Ferrari pierwsze i drugie miejsce z drugiego i czwartego miejsca na e, starcie. Udaje się, tak jest.
Checkered flag.
Pierwsze i drugie miejsce w pierwszym wyścigu. Super! Jak to wygląda? Ferrari obok Ferrari.
This was incredible.
This was definitely Charles Leclerc's weekend.
Tak jest! Gratulacje. Tak jest. jeden dwa. Bardzo się cieszę z tego. Carlos troszeczkę zawiedziony, ale spokojnie, też wygrasz wyścigi w tym sezonie.
And the Monegasque driver certainly proved his worth with a terrific drive today.
Dobra, więc Leclerc na pierwszym, Sainz na drugim, Verstappen na trzecim, Perez na czwartym, później Hamilton na piątym, Bottas na szóstym, czterdzieści cztery punkty Ferrari, dwadzieścia siedem Red Bulla, czternaście Mercedesa, osiem Alfa Romeo. Leclerc wygrał, więc został półtorej miliona, a sp-, od sponsorów dostaliśmy łącznie cztery miliony sześćset z zachętami i gwarancjami wyników, więc łącznie w ten weekend jesteśmy trzy miliony do przodu. Bardzo mi się to podoba. Dzień dobry, Antonio.
New car.
Tuż przed twoim dołączeniem do zespołu rozpoczęliśmy pracę nad nowym projektem pu-, produkcyjnym. Miło mi poinformować, że projekt został ukończony, a w magazynie samochodowym czeka nowe zawieszenie. Nie mogę się doczekać współpracy z tobą w tym sezonie. Dobra, więc w takim razie to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podoba i nie możecie się doczekać kolejnego. Więc zostawiajcie jak najwięcej łapek w górę i subskrypcji. Im więcej łapek, tym szybciej będzie kolejny odcinek. Ja się z wami widzę w następnym odcinku. Do zobaczyska. Cześć!